Tap, właśnie tap, lubię, kiedy robisz tak, gdy tapujesz mi. Jak myślicie, dam radę? Mike Mike do nas dołączył. Witamy serdecznie Mike Mike'a. Pozdrawiamy serdecznie. Zapraszam także na YouTube. Wansta do nas dołączył. Witamy Wanstę, witamy serdecznie. Kochani. Jeszcze piętnaście sekund. Dzięki wszystkim za obserwację, dzięki za suby na YouTubie. Dzięki, że jesteście z nami, że wchodzicie tutaj. Tap, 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 tapujemy. Jeszcze pięć sekund i robimy kolejną serię. Tap, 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 tapujemy. Kacper do nas powrócił. Co tam, Kacper? Znalazłeś ten live? Czy nie? Na kanale sportowy? Kanał ma nazwę Sportowy. Tap, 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 tap. Zobaczymy, czy powia... Nie, nie było komentarza żadnego na live. Zapraszam serdecznie. Maksymilian P. do nas dołączył. A S H do nas dołączył. Witamy kolejne osoby. O. <coughs> dwanaście serii za nami. Idziemy zaraz z trzynastą serią. trzynasta miniseryjka. Uhaha. Uhaha. Tap, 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 tapujemy. Już byłem na live YouTube. Super, że byłeś. Było zostawić swój komentarz, mordo. Swój komentarz z nazwą. Nie pojawił się, mordeczko. Tap, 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 tapujemy. Kochani, trzynaście minut za mną, trzynaście serii za mną. To była trzynasta seria. Incognito. Siema Incognito. Witamy serdecznie Incognito. Witamy po dłuższej przerwie. Witamy Incognito. Czekamy na komentarz. Jeżeli ktoś chce opsa, to wbija na YouTube i zostawia swój nick. I zostawia swój nick. Tapujemy mordy. Tak jest, Kacper. Tapujemy. Jest dziesięć sekund do kolejnej serii. Incognito, dziękuję. Kacper, dziękuję. Łapiemy, obserwujemy sobie Kacpra. Kacper łap Incognito. Incognito łap Kacpra. I jedziemy, kochani. Jedziemy z kolejną serią.
Dynamiczny wycisk robimy. Dynamiczne wyciskanie. Tap, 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 tapujemy. O, w mordę. Incognito. Jestem po jedenastu dniach głodówki. Dzisiaj jest trzynasta doba ee, niecodziennego, niecodziennej plany. Niecodziennej plany. Tap, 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 tapujemy. osiemnaście sekund do końca. osiemnaście sekund, mordy. dwanaście sekund, dziesięć sekund i kolejna seria. Mamy cel, mamy ślad challenge do zrobienia. dwieście dwadzieścia dwie różiczki, może się uda. Jaki jest twój cel? Ślad challenge. Ślad challenge. A w ćwiczeniach? Nie. Po prostu. Muszę wyleczyć się. Właściwie już się wyleczyłem. Bo wiesz, ja incognito pracuję fizycznie, normalnie na etacie i tam wiesz, co jakiś czas sobie coś rozwalę, nie? Podczas treningu nigdy sobie nic nie uszkodziłem, a teraz miałem coś uszkodzone i to naprawiłem. Każdy, za każdym razem głodówka naprawia mi takie rzeczy. I wiesz, miałem robić dziesięć dni albo dwadzieścia jeden, ale doszedłem do wniosku, że zrobię lepiej, krócej, czyli właściwie zrobiłem dziesięć dni i przeszedłem na niecodzienną planę. No, ja nigdy nie chcę redukcji ani rzeźby. Ja zawsze ten poziom tkanki tłuszczowej jest ok, rozumiesz? Tylko chcę... Znaczy wagę to ogólnie, jeżeli wagę to ja nie powinienem przekraczać osiemdziesięciu, ci powiem mordo, cicho, kolejna seria. Ale nie chcę, wiesz, się wyrzeźbić, tylko e, po prostu zmniejszyć.